Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku z Return to Castle Wolfenstein na modzie Real RCTV i jeszcze na submodzie The Dark Army. No i tak, jesteśmy w laboratorium, skończyliśmy sobie tutaj. Jestem bardzo ciekawy, co my tutaj znajdziemy w ogóle. Mamy no, całkiem sporo broni. Mogę was też pocieszyć, że znalazłem sposób na to, że powinna być trochę lepsza jakość tych nagrań. Także mam nadzieję, że wam się bardziej spodoba. Lecimy, zobaczymy, co tutaj się uda. Tam coś widzę, że... O kurde. Ciekawe, gdzie my musimy w ogóle iść, bo myślałem, że tutaj. A tu niespodzianka. Stamtąd chyba żeśmy przyszli. No i już powracam z odcinkami. O, w mordę. Gdyż miałem trochę rzeczy do zrobienia prywatnie i trochę mnie zaskoczyło. A jeszcze okazało się w ogóle, że miałem jeszcze jeden odcineczek. O kurde, musimy tutaj zawziąć się i coś wymyśleć na tego potworka. Ciekawy jestem, czy go tym prądem coś mu zrobimy w ogóle. O kurde. To nie jest za dobry pomysł. O, chyba go tak rozwalimy. Dobra, mamy to. Elegancko. Padnie, dobra. Zobaczymy, co tam dalej. Przy okazji jeszcze chciałem zachęcić nowe osoby do subskrypcji. Dzięki temu będziecie na bieżąco z odcinkami. Nic wtedy nie przegapicie. Jestem też bardzo wdzięczny za pomoc w rozwoju kanału. Zachęcam też wszystkie osoby do lajkowania i do komentowania, bo to też zawsze dużo daje. Jedziemy z tymi tutaj potworkami. Kurde, muzyka to jest tak epicka, powiem wam. Dobra, lecimy dalej. No, ciekawie to zrobili. Pewnie na samej górze będziemy mieli takich bossów, że szkoda gadać. Już w poprzednim odcinku był super żołnierz taki, no naprawdę fest. Ja cię kręcę, no nie znoszę tych. Najgorsze, że za bardzo nie mam jak tu ominąć. Właśnie, o to chodzi. Dawaj broń, dawaj broń. A tu nie mogę za bardzo zaskoczyć, to jest też problematyczne. Ała, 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 ała.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, padł. Także lecimy dalej. Zobaczymy, co tam będzie się działo. No nie wierzę, jeszcze jeden. Trochę to takie jest powtarzalne, bym powiedział. O, nawet ładnie omijamy te potworki. Dobra, next. I lecimy. Boom. No, ciekawy jestem, nie no, mam nadzieję, że trochę zmienią nam tych przeciwników, bo przecież co chwila tych samych to tak nie bardzo jeszcze amunicja nam się w ogóle kończy. Tego to sobie tutaj rozwalimy. Trochę mi brakuje już zwykłych Niemców, bo ciągle te potwory. Taka kampania, no. Ale mimo wszystko ciekawie. No i pojawiła się też seria, ci co nie wiedzą, ze Stalkera u mnie. Bardzo mnie wciągnęła. Może mi się uda pierwszy raz przejść tamtą całą grę. O kurde, którym się kopało? G? O, V, dobra. Już widzicie, zapomniałem co i jak. Tu sobie też pojedziemy. Ku górze. Kurde, grubo, grubo to jest naprawdę. Jeszcze w takiej misji to nie byłem. Nawet w Wolfensteinach poprzednich. No nie wierzę, znowu jest ten dziad. Ciekawy jestem, czy w ogóle to coś robi. A w ogóle ciekawy, czy możemy go obejść. No bo po co ja z nim tutaj walczę, jak... O kurde. Kolega przyszedł do mnie. Dobra. No bo szkoda amunicji po prostu. Co my tu jeszcze mamy? No nie, no to please, ale coraz wyżej jesteśmy. W ogóle, mamy to wszystko przejść? To może to jest po prostu bardziej takie wyzwanie, czy nam amunicji wystarczy. Dobra. O kurde, jeszcze wleźliśmy w to. Tu jest ten Huncwot. Dobra, elegancko. No dobra, zbliżamy się do tego, ale kurde, no tam też są. Ile tu tego jest? Zobaczcie, ile ich tu jest. Przecież ja bym jakbym miał tutaj... O, tu też jest. Tu jeszcze jest. No powariowali, powiem wam. A ja się nie będę z nimi bawił. No kurde, adrenalinka. Możemy sobie wypić to. O tak, dobre winko. No kurde.
Mam nadzieję, że to trafiamy tym Mosinem go w ogóle. O kurde. Jest, dobra, mamy to. Musimy na spokojnie ich rozwalić. Ładuj, ładuj, chłopie. Nie lubię tego Mosina, bo nie wiem, czy to wchodzi w niego. Dobra, wykorzystamy tą broń, żeby nie plątała nam się. Elegancko. I udało mi się też w Stalkerze dojść do obróbki takiej edycji już, gdzie będziecie mieli w zwolnionym tempie walki. Zależy z jakimi przeciwnikami, akurat tutaj to się słabo to nadaje, bo jest to inne trochę strzelanie, ale w Stalkerze muszę przyznać, że mi się podoba, myślę, że wam też. No, coraz wyżej. A my amunicji coraz mniej. I fajna jest ta mgła, że nic nie widać, to taki niepokój taki wprowadza. O właśnie. A mam. To jest coś, co mi potrzebne jest. You die now. Okej, czyli szykują nas do naprawdę ogromnej walki. Trochę mnie to niepokoję się, ale zobaczymy, zapiszemy sobie. Czy my mamy jeszcze jakąś broń? O kurde. Słabo. O, w mordę. Nie no, tak to nie ma co w ogóle się z nim bawić. Aha, tam to zniknęło. No, musimy go obchodzić. No nawet da się go, powiem wam, że śmiesznie tak. To kurde, broni mi brakuje. Z noża go nawet możemy. No, nóż jest mocny, bym powiedział. Jest szansa, że to wyjdzie, moi drodzy. Zobaczcie, jak dostaje. O, chłop jest... Ale jaja, z nożem. Bossa nożem normalnie. Może go pojedziemy, no.
No bo widzicie, on biedny się nie może. Znalazłem metodę. Taktycznie. Trochę długo to zajmuje. Myślę, żebyśmy go szybciej go inaczej. No dawaj go jeszcze z kopa. Już ledwo co chodzi, nie? Dawaj go, dawajcie go, dawaj, dawaj, dawaj. Wyobraźcie sobie Terminatora nożem. <laughs> Rozwalić na tej zasadzie. Nie no, padnie. Koniec końców, myślę. No giń, padalcu, no. Co za... Ale już jest coraz bardziej goły. Już go coraz bardziej... No kurde. Ile on ma życia? Jestem zadziwiony. Padalcu, giń. Nie wiem, czy coś się tu zbugowało. Jedziemy go. No, ludziska, powiem wam, że mega wytrzymały jest ten chłop. Jakby go zepchnąć, to by było śmieszne. Ale dostaje! No już tak mu dajemy. Dobra, nie no. Musimy go prądem zacząć. Ale też to nic mu nie robi. Dobra. Trzeba mu tego sprzętu wytrącić. Dobra, dziękuję. Padłeś. Ale żeśmy...
Much to my surprise, you're late.
Death's Head.
I too am delighted to see you.
It's time to put an end to this Death's Head. Too many people have already died.
And unfortunately for you, this is just the beginning. But don't worry. They won't be dead in vain.
I have managed to give birth to an invulnerable army that will crush all other. Peace is my sight. People will pay. People will suffer. The cost of the new world order. The Dark Army!
Co jest grane? O, w mordę. Co to ma być? Jaja se robi to? Co ja mam tu zrobić z nimi niby? O kurde. To powiem wam, że przewalone mamy. Jak ja mam tu niby przejść? O, amunicja MG. No to dobrze, ale nie mam takiej za dużo. O kurde. No to powiem wam, że może być grubo. Naprawdę. F9. O kurde. Dobra ludziska, zakończymy sobie ten odcineczek tutaj. Ja sobie rozwalę już tego bossa i pewnie spróbujemy pobawić się z nimi. O ile mi starczy amunicji w ogóle. Musicie mi jakoś podpowiedzieć, jakby to zrobić. No to będzie ciężko, kurde. No ale postaram się jakoś to ogarnąć. Także jeśli się podobało, śmiało lajkujcie, komentujcie. Śmiało możecie napisać, jak wy to widzicie, bo ja nie wiem jak z tą amunicją. Czy mi to starczy, czy nie. Będzie hardkorowo na pewno. Także co, trzymajcie się i do następnego odcinka. Hejka!